Siemanko, moi drodzy, w kolejnym dniu. Tutaj bym chciał Wam pokazać taką patelkę, która myślałem, że jest większa, ale kupiłem ją kiedyś tam już dawno, dawno temu i przyszła mała, ale nie oddawałem. Mówię, dla dwóch osób wystarczy. Ta patelka, tu jest do niej kabel i słuchajcie, ona jest nieduża, bo ona ma 30 i głębokości chyba ma, nie wiem, 3,5. Ale wczoraj tutaj weszły, obsłużyła chyba imprezę dla 6 osób, czy 8 nawet. 4 karkówki tutaj weszły. Takich mięsek weszło 6 i 3 kiełbasy. I normalnie za jednym razem można było to wszystko w tej patelce zrobić. Także myślałem, że jest dla dwóch, ale się okazała lepsza. Ewa tam robi miniaturkę i mówi do mnie, rób kawę, tosty, mówi. Co ona sobie wyobraża w ogóle? Do kogo ta mowa? Żebym ja tutaj jej jeszcze usługiwał. Wody trzeba dolać, bo wczoraj robiłem, pamiętam, to nie dolałem.
Mogę ci pokazać już tą miniaturkę.
Pokaż. Taka będzie miniaturka. Okej. Myślałem, że Ewka będzie jeszcze robić, ale już zrobiła. Mówi, nie jemy w saloniku, tu jemy.
Bo wiesz, miałam problem z twoim zdjęciem i denerwuje mnie, jak jest taka sytuacja, bo muszę go obrabiać osobno.
No. Rozumiem, będzie git. Jeszcze tylko moja kawa. Ja sobie zrobię taką, bo szwagier ostatnio do mnie przychodzi i mówi, że kawa jest droga, więc przyszliśmy na kawę. I mówi tak, zrób mi espresso podwójne, duże i dolej wody. I mówi, że takie espresso właśnie ktoś tam robił, mówi, i on sobie raz zrobił i że jest zajebiste, więc zrobimy podwójne espresso, dolejemy wody, bo już wczoraj piłem takie i dobre ta kawa ci powiem jest, no. Spoko, czuć, <laughs> ale taka mocna, nie? Jak ktoś lubi, zależy, wiesz. On lubi mocną, no, a ja mi też posmakowała, więc dzisiaj też to taką zrobię.
Sławek lubi bardzo mocną kawę.
Może coś w tym być, a ja mam takie coś, kawałek serniczka zostało jeszcze?
Książę z bajki ma serniczek.
Tak, chcesz, to ci dam oczywiście, nie chcesz.
<laughs> Coś ty. Ja wolę grzanki.
No dobrze. No, tu mi się zrobiła po dwa razy ta i teraz doleję sobie wody, sobie zrobimy. Gorąca woda średnia, ale proszę co? Zdjąć wężyk. Dobra, tam wężyk będę ściągał. Nie wiem po co, ale dobra, ściągnę.
I tutaj się zrobi wody i oczywiście ono by dużo nalało tej wody, ale ja potrzebuję tylko trochę. I jak mi się trochę wleje, to tutaj się wyłączy i będzie...
Tam jest regulacja mała średnia.
No jest, ale nawet ta średnia by była za dużo, mi się wydaje. O, dobra, tyle wystarczy.
A, to ile potrzeba.
Tyle, ile potrzeba, to się wody wleje, jest gitara.
Mamo.
Że co, że nie posiedzimy?
W tym stopniu nie posiedzimy przed domem, bo będzie zimno. Ja mówię, mamo, nawet jakby było 24 stopnie, to przecież jest ciepło.
A, no właśnie, o to chodzi. Nie jest rewelacyjnie teraz. Niebo mamy takie, ale jest dopiero godzina 9, więc miejmy nadzieję, że to wszystko się rozkręci i że będzie git. W zasadzie to ja wam powiem, że po tych ostatnich tutaj upałach to kurczę, już Ewa kamień musiała smarować, już siebie też posmarowała, bo to wiecie, w dzień się nie czuje, jak się leży, a później to się wszystko odzywa dopiero w nocy, jak piecze, nie? Także musieliśmy się smarować, także może ten dzień czy dwa odboju może być, ale chcieliśmy jechać dzisiaj na Partęczyny, zobaczyć, bo tam są domki do wynajęcia, to może w przyszłym tygodniu byśmy sobie coś wynajęli i byśmy tam pobonowali, tylko tam się podobno pozmieniało, ale chcemy zobaczyć jak, czy nam się tam będzie podobać, nie? Bo tam byśmy byli ze 4-5 dni, także lepiej, żeby nam się podobało, nie? Jakieś, wiecie, knajpki fajne, żeby były, to jest najważniejsze. Jadę do Doni do salonu z Ewką, ponieważ tam babcia jest i robi pazy, a dzisiaj jest niedziela i się pytała, a co to mi się sam fotel robi tak jak ty? Ja nie potrzebuję tak jak ty. Zobacz, jak on...
A ja ci zrobiłam na jedynkę przed chwilą.
O, widzisz, on się...
On po prostu poczuł, że to jestem ja.
Ta?
To fajne.
Tu mam jedynkę, widzisz, muszę zrobić, bo ty może źle zrobiłaś, wiesz?
Nie jedynkę i opadł w fotel i przyszedłeś, siadłeś i się podniósł.
A. No i babcia, bo dzisiaj jest niedziela, wiecie, i mama Ewy się pyta, ile za te paznokcie. Ja mówię, no kurde, niedziela, to 100% stawka. I tam jeszcze jakiś dodatkowy napiwek do tego. Także tak, nie ma lekko, nic nie ma za darmo, moi drodzy, nic. To może ten, może to już będzie. O, proszę bardzo.
Jestem dziewczyny. To ten pan.
Niedzielna praca w gówno się obraca, słyszałem.
Ani razu.
Słuchaj, mówię, no Ewa będzie ci podglądać oknem, czy ty śpisz, jak nie powie, że
Igor był na początku i mówi, że wszedł, podejrzał, bo nie spał w ogóle.
No, to proszę bardzo, tutaj jest praca. Tu są cukiereczki, proszę się poczęstować.
Nie, dziękuję bardzo.
Proszę, nie? No to fajnie.
Ale uroczy Kropki kolorowe.
To nie tej imprezki, moi drodzy. Donia sobie teraz jeszcze zrobi te paznokcie, bo jedziemy do Warszawy za kilka dni. A dzisiaj jedziemy na Partenczyny zobaczyć, czy tam jest fajnie i czy tam warto być przez kilka dni.
Jo, chlebek to ten 10 minut miejscu.
<laughs> Dobra. Też chcę loda
Okej.
waniliowego.
A ja chciałam zrobić taki z takimi.
Nie, takich z takim to ja nie chcę.
Chcesz mieszane?
Ja chcę waniliowego.
Jo. Więcej czekoladowego czy pół na pół?
Waniliowe są ok.
Waniliowe są dobre.
No. A co ty robisz? Jaką kawę?
Nie robię kawy. Przygotuję sobie wodę do tej gałeczki.
A. To ja może będę robił kawę, co?
No i już właśnie pytałam cię, co ty robisz, że nie robisz kawy.
No dobrze, bo ja tam montowałem, ale to później się zmontuję. Dobra. Takie lody, kawka i można świat doganiać. Tu jest jeszcze banan i jest posypane kakałem. Jedna gałka ciemnych lodów czekoladowych i trzy gałki takich waniliowych. A Ewcia tutaj niesie już dla wszystkich. Taka jest.
A ty tylko sobie?
A ja tylko sobie, no bo ja miałem tylko dwie ręce.
Żartuję, przecież wiem.
No to nie dogaduj tutaj, bo się
To nie byłoby tak łatwo. Nie może być tak łatwo.
No właśnie, nie może być. No i dobrze.
Proszę bardzo.
Insulina skoczy, powiem wam, po tych lodach.
Odwrotnie jeszcze raz.
No.
To co zamiast gadać?
Ale co zrobić? Co zrobić, jak nic nie zrobi? Ewcia mądra, ubrała się, kurczę, w spodnie, a ja zobaczcie, a nie jest, no, a nie jest tak ciepło.
Ja mam leggings, bo wyszłam i czuję, że jest zimno w nogi. A ten?
Jeszcze tutaj słońce nie ten.
O kuchnia, to tak dużoś narobiła tych lodów?
No, tak dużo to jest.
No to ci wołam po lody.
Ojej, a ty jesz te lody?
No i <clears throat> wam powiem tu, zanim słońce przejdzie na tą stronę, to kurczę mnie, bo w słońcu to jest spoko, ciepło.
Jesz lody? A nie widzę, żebyś jadł. Aha.
Ale my tutaj w cieniu siedzimy, to jest chłodno.
A nie lubisz bananów, to zaraz ja ci
Tutaj wam pokażę, moi drodzy, mama dostała od syna swojego taką roślinkę. Ona była taka malutka, taka malutka, a ona jest teraz taka duża. To są, potocznie się na to mówi, trąby anielskie i jest silnie trująca. Trzeba z nią uważać, ponieważ zawiera tam jakieś związki atropinę i tam jakieś inne czytałem. Także trzeba uważać, żeby się tym nie zatruć, ale wygląda zacnie i ładnie, prawda? Jest taka duża. Przy pracy trzeba w rękawiczkach, żeby, wiecie, później umyć ręce. U nas małych dzieci nie ma, bo jeżeli są, no to trzeba uważać, żeby małe dzieci, żeby tej rośliny nie mieć, jak są małe dzieci. No i zwierzęta, psy, nie? W sensie, ale my też dużych psów nie mamy, także małe raczej nie są zainteresowane tym. Tak czy inaczej, wygląda ładnie. Trzeba się troszkę tutaj rozmasować, rozmagnesować, rozminusować, wam powiem. Pochodzić po trawce, chociaż ostatnio żeśmy leżeli i leżeli na tych piaskach, to żeśmy się Rozmagnetyzowali, rozminusowali odpowiednio. Ewka poszła się przebrać, bo wiecie, jak była ubrana, bo żeśmy siedzieli w cieniu, to jest zimno, a teraz tutaj jak się przyjdzie do słońca, to jest normalnie gorąco, tak powiem wam.
A few moments later.
Zobaczcie, co Ewcia zrobiła na kanał Gotuj z Ewą.
Tak, takie chrupiące wrapy wam zrobiłam.
No.
Zamykane w poduszeczkach. Pycha.
Pyszna.
W pewną sobotę o 10 wejdzie.
Tak, w następną.
Zapraszam.
Na pewno jak tu już to oglądacie, to już na bank jest.
Na bank jest.
<laughs> No, a ja mam tutaj. Bardzo dobre jedzonko było. Teraz jedziemy zawieźć Doni, bo ona jest w salonie, na pewno jest głodna. I jedziemy jej zawieźć, żeby sobie zjadła. Tak.
Jest, gotowe.
Ewcia tam ma w tym. I tak jest właśnie.
Mnie hejtować.
Możecie hejtować, że jedziemy zawieźć Doni ten obiadek, żeby sobie zjadła, bo ona, wiecie, ona w zasadzie dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela, to ona sobie robi paznokcie, bo widzieliście nad jeziorem, jak pokazywała wam, jakie ma pazury, nie?
Jedyny czas, żeby ona sobie mogła zrobić, to jest właśnie niedziela.
To jest niedziela, tak, bo w tygodniu niestety, ale
Nie ma opcji. Nie ma szans.
klientela jest cały czas, więc... O, tu jest nasza panna, która przepyszne wyszło, tylko nie zjesz tego całego, bo to mama zjadła pół, a ja zjadłem cały oczywiście, no bo wiadomo, że ja zjem cały.
Dobre wyszło? Talerz daj duży.
Ja mogę zjeść na folii, nie potrzebuję talerza.
Nie, folia jest fuj. Ja tylko tak ci zapakowałam, żeby ciepła nie straciła, ale ja nie lubię folii. Jestem przeciwnikiem dziada.
No, mama jest przeciwnikiem folii.
O, na talerz.
A tutaj jest wszystko, tu są talerze, tutaj jest Donia tu mieszka, a nawet łóżko tu jest, jakby chciała sobie się przenocować,
Ja tu mieszkam trochę. A po co to jest? Sosik jest.
to jest sosik z takimi crunchipsami.
Taki crunchy ci zrobiłam.
Smakuje? <laughs> Gdzieżby inaczej.
W skali na 10?
15.
Tutaj Donia ma wizytówki, ale mówi, że póki co nikomu nie daje, bo ma tyle klientek, że jakby miała <laughs> więcej, to by chyba nie wychodziła stąd. Jest taka karta lojalnościowa, słuchajcie, że jak jesteście lojalni, to macie tutaj 4 i piąty macie 10 Procent taniej, a 10 macie 20% taniej. No, to tak macie. A tutaj jest voucher, nie, to jest voucher? Tak, voucher podarunkowy. No i tutaj się wpisuje tylko kwota wystawienia, data i w zależności na co możecie podarować komuś jak chcecie.
Tu się wpisuje kwota wystawienia i tak do tych widzów mówi.
A jak nie chcecie, to nie.
The next day.
No i mamy kolejny dzień. Ewka mówi, że jest chłodno, więc zrobiłem paprykę, a ja zaraz... O, piesek co? <clears throat> Chciałby na dwór iść? To zaraz sprawdzimy, jak jest na dworze. No, moi drodzy, iście pogoda jest na pewno nie jeziorowa. Także dzisiaj mieliśmy jechać na Partęczyny, ale z tego co widzę, to będziemy załatwiać inne sprawy. Ja muszę sobie okulary naprawić, bo mi się, kurde, urwało jedno to i ten. Ewcia musi też na mieście coś załatwić. No i resztę, co załatwimy, to tą paprykę trzeba zrobić w końcu, bo należy już chyba trzeci dzień, czy czwarty. A jest pogoda odpowiednia, więc robimy. No zobaczcie, co mi się tutaj wydarzyło. O, takie mam teraz okulary. One są tylko do czytania w zasadzie. O, tutaj dwa razy włożyłem. Raz skleiłem nawet tym kropelką, bo tu jest taka dziurka i tu jest taki ten. Ale teraz już niestety jakoś nie mogę włożyć i trzeba to jechać na kawkę. Pijemy ostatnio. Bardzo dobra. Bardzo dobre ma opinie. Bardzo dużo ludzie kupują ją na Allegro, więc jak chcecie sprawdzić, czy dobra, to możecie sobie spróbować. Ewcia tutaj już przygotowuje, żeby było wszystko fajnie. <laughs> Szanki wyskoczyły.
Ja ich wyjmę.
Jest dobrze, wyjmij. Ty masz pazury, to ty pazurami lepiej wyjmiesz niż ja.
Oczywiście. Widzowie, ja to już tak z nim mam, że niech no tylko przyjdę się pomalować. Pomalować, uwielbiam te podkłady. Fajne są, słuchajcie. One pachną z Loveli. Pachną czekoladami. Ten mi się kończy, to jest Dark. I kupiłam sobie już tofi, ale ja mam córkę, wiecie, ostatnio mówię do Sławka, było mieć dwóch chłopaków.
Właśnie.
Haszubly na plażę kupiłam sobie takie. Szukam i szukam, przewracam tą szafę lewa, prawa, słuchajcie, nie ma. Rozpuściło się. Wiadomisiu, nie widziałaś tego mojego takiego haszub z takiej czarnej siatki? Ja go zakładam. A!
A ten kostium, który sobie kupiłaś?
Tego zakładasz! Kostium przepadł bezwieśnie. Nie ma. Nie mam majtek od stanika, słuchajcie. Nie ma. Mamo, przecież ja go nie wzięłam. No ja wiem. On po prostu przepadł. Nie ma go. W każdym razie z kosmetykami jest to samo.
No.
Postawię, wystało tutaj takie coś. Ja nie widziałam. A, rozumiem. Nie widziałam.
Jeżdżamy. Pomimo tego, że jest 15 stopni, Spodenki muszą być, koszulka musi być. Chciałem jechać w klapkach, ale mam trochę... Te białe też się strasznie, kurczę, brudzą. Ja nie wiem, co jest z tymi klapkami białymi. Musiałem ubrać takie buty całe. Mam jeszcze czerwone, ale Ewka powiedziała, że nie pasują czerwone, więc...
Nie pasują, oczywiście, że nie pasują, to jest jasne.
<laughs> Ja widziałem, że nie pasują. Wystarczy, że włożę i wiem, że nie pasują. No. Tu. Oj kurde, jakieś pajęczyny tutaj są, czy co? Co to ma być w ogóle? Pajęczyny jakieś. Jak wyszedłem, zobaczyć, czy brama otwarta. Wam powiem, że chyba będzie trzeba kupić opony. One są takie, jakie są. No jeżdżę, wiecie, już od początku, czyli 4 lata już na nich. A one nie były wcale nowe. Nowe mamy zimówki, to mam prawie nowe. Komary normalnie, kurde, 15 stopni. Komary mnie kąszają, że tak powiem. Ale jest państwo na Islandii, <laughs> powiem wam, gdzie nie ma komarów. I nie wiem, tak. I nie wiem, czy wiecie, co to za państwo. Jak nie wiecie, to wam powiem. To państwo to Islandia.
O Boże.
Fajne widoki byśmy mieli, jakbyśmy tam ponagrywali.
Pół roku tam jest noc.
No to byśmy pojechali wtedy, kiedy jest dzień. Dałem te okulary, słuchajcie, do tego. Do okulisty i tam mnie trochę zaskoczyli, bo w jednym mi nie zrobili, ale mi się pomyliło, bo ja tam u nich nie robiłem, a do drugiego poszedłem tam, gdzie robiłem i mi babka mówi, że takich już nie robią, że trzeba czekać tydzień, że nie wiadomo, czy będą mieli na miejscu, że trwa badanie i nic nie wiadomo. A ja mówię, a jakby tak na badanie, nie jeszcze jedne na przykład kupić, czy jak? Albo te przełożyć na przykład do innych oprawek. No to mi mówi, że to też wszystko trwa. No i to jestem trochę...
Przełożyć to powiedziała, że nie da rady. Bo każda oprawka jest inna.
No nie, musiałaby być takie same, nie? No to wziąć takie...
Te same, a ich już nie produkują, ci pani powiedziała.
Tak?
No.
No, to już nie produkują. To ja nie wiem, co teraz będzie. Zostawiłem. Pani mówi, że może tam ten mechanizm się da zrobić. A jak nie...
Teraz mówiła, że ten drugi od tego drugiego też ci pęknie ramienia.
No to od razu by musieli dwie.
No.
Jeżeli nie...
Bo to się chyba parami w ogóle wymienia. Te, wiesz?
No,
Ja kiedyś Doni to robiłam.
słuchajcie, jeżeli nie, to tak delikatnie to można, wiecie, je tam, bo ja to już próbowałem wsadzić w tą dziurkę, ale już kurczę nie mogłem.
I tak delikatnie od biedy by wytrzymały do tego następnego razu, nie? Ale znaczy do tych okularów, które kupię sobie znowu, ale nie wiem, jak to będzie.
Zobaczymy, pani będzie dzwonić, bo mówi, że jak zamówią ten mechanizm stalowy, to wymienią, jeżeli będzie dostępny. Jeżeli nie, no to wtedy całe ramiona, całe te boki, ale to się czeka 2-3 dni, mówi, a my nie mamy tego czasu.
Jak mówiła 2-3 dni? Tydzień mówiła.
Nie, 2-3 dni, jakbyś chciał czekać na jakieś oprawki, to tydzień.
Aha.
I mówi, że na badanie to też się trzeba umawiać, ale dzisiaj, mówi, tam im się zwolniło 15:20, to cię wpisały.
Aha. Od razu wpisała?
Jak wychodziłeś, to już nie słuchałeś.
No nie.
No, co tam?
Jesteśmy już w domku. Dzisiaj na obiad będzie zupa kalafiorowa. Zobaczyłem kalafiora i stwierdziłem tak, to jest ten moment,
To jest ta chwila.
gdzie trzeba zupę kalafiorową. No a do kalafiora śmietanka, koper i skrzydełka są bardzo dobre, gotowane w kalafiorowej. Polecam. Polecam. Co jeszcze Wam muszę powiedzieć, to to, że dzisiaj pogoda jest bardzo słaba, nie ma słońca, są chmury i tak leciutko kapał deszczyk. Zregeneruje mi się może ciało, prawda, plecy i tutaj brzuch i wtedy jak się zregeneruje, to może ta pogoda wróci. A może nie. Zupka jest prawie gotowa, ale jej skrzydełek nie dawaj, bo ona i tak nie zje.
Ona zje.
Jo? Piesek myśli, że tutaj coś dostanie, ale nie, tutaj dla piesków nie ma nic.
Preferuję do tego chlebek z masełkiem.
To jest zupa?
Nie, to nie jest zupa, to jest drugie danie.
A co?
Państwo dzwonili i mówili tak. Tam coś było klejone w tych okularach. Mi pani mówi, no było, było, bo jakby nie było, to by mi się rozwaliło szybciej. No i teraz nie da się nic zrobić i teraz tak, badanie niby w piątek, a w piątek to ja będę w Warszawie. Więc, a pani jak wychodziliśmy, to jedno miejsce się zwolniło na 15:20, więc mówię, a tam ta pani mówiła, że to się zwolniło, no to dobra, no to 15:20 wtedy. Mnie pani zapisała dzisiaj, no i kiedy będzie, to nie wiadomo. Już mam zupkę, moi drodzy. Czyż ona nie wygląda zacnie, ta zupka? Oczywiście na kanale Gotuj z Ewą jest, także kto nie umie, kto nie potrafi, kto nie wie, ile śmietany dolać, to tam wszystko jest jak na tacy podane. Dobrze, to Ewcia sobie teraz odpocznie, a ja wezmę tą paprykę, powycinam te gniazda, prawda? Posolimy ją i zostawimy z godzinkę, żeby ona sobie poleżała.
I thought it would kill me. I thought it would kill me to fall Again. But I hit the ground running, so I didn't feel a single thing. My mind was occupied, man, I was on a high. I could run forever to get a minute, just a minute of your time. If this is what it's like, I could get used to late nights, dancing my place. I could get used to long drives, cab rides, your place. I could get used to me fighting just for the hell of it, and you putting up with it, 'cause you love me to bits. Late nights, dancing our place. I could get used to this.
Już jest poobierane. Ewcia tutaj mi pomogła trochę. Umyta jest i teraz jest sól. Ile tu jest w ogóle tego?
Tu 12 kg.
Aha, 12. No to jeszcze cebulka. Ona tak musi sobie postać z godzinę, nie?
Z godzinkę, no.
Żeby tą sól puściła. Macie przepisy na kanale Gotuj z Ewą, także tam chyba nawet dwa przepisy są.
Ale to jest ten jeden. Wiesz? Mi się wydaje, że on był najpierw na vlogach, a później tak.
Co? Tak, on był najpierw na vlogach, a później...
A to jest jeden przepis.
Tak, to jest to samo wszystko. Warto sobie zrobić, bo jest dobra.
Pyszna, tak, to jest pycha.
A dostaliśmy, wiecie, przecenioną 50%, więc... Ale masz siły taki gar podnieść.
Tym bardziej... A co ty myślisz?
No.
Nie ma pomyłek.
Nie ma właśnie. Jak nie chcecie płakać przy obieraniu cebuli, to nie obierajcie cebuli. A na koniec kawka. 14 godzina, a my już kończymy filmik, bo by trwał z godzinę. A do wieczora już nic nie będziemy robić, tylko ugotujemy paprykę, zawekujemy, bo ona teraz jest posolona.
Nic nie będziemy robić tylko.
<laughs> Tylko ugotujemy, zawekujemy, wypierzemy, bo tam jest białe do prania i pojedziemy po moje, znaczy zbadać wzrok do nowych okularów, bo te stare się nie nadają. I co jeszcze dzisiaj? Jakieś plany? I tyle. A teraz kawka jest i Ewa popełniła bardzo duży błąd, kupując eklerka i ktoś go musi zjeść. Skoro dzieci nie chcą, to ja zjem. I będzie gitara.
Jakie dzieci nie chcą?
No zjadły po rurce, nie?
No tak.
No.